Dzień dobry, Joanna Sienkiewicz, Wiadomości Górowskie. A oto co zobaczycie w dzisiejszym wydaniu. Wyróżnienie dla Wojewódzkiego Szpitala Rehabilitacyjnego, bal charytatywny w restauracji Natangia, bal karnawałowy w Zespole Szkół w Górowie Iławeckim, 15. rocznica powodzi w Górowie Iławeckim. Wojewódzki Szpital Rehabilitacyjny został uhonorowany certyfikatem Produkt Warmia Mazury w kategorii Produkt Usługa Rehabilitacyjna. Certyfikat świadczy o wysokiej jakości usług rehabilitacyjnych. Wyróżnienie odebrała Danuta Kunicka, dyrektor szpitala.
Cieszę się, że jesteśmy dostrzeżeni na rynku usług medycznych, jakość świadczonych usług medycznych, rehabilitacyjnych oraz profesjonalizm, a co najważniejsze, zapewnienie pacjentowi poczucia godności, poczucia bezpieczeństwa. To wszystko ma bardzo duży wpływ na wyzdrowienie pacjenta. I w tym wszystkim o to nam chodzi. Bardzo dziękuję personelowi za zaangażowanie, za trud włożony w rehabilitację. Wspólnymi siłami wytworzyliśmy tak zwany produkt, czyli rehabilitację medyczną. A otrzymany certyfikat wręczony przez pana marszałka Marka Gustawa Brzezina tylko nas mobilizuje do dalszej pracy.
Czy jest pan zadowolony z usług tego szpitala?
Tak, jestem bardzo zadowolony. Jest wspaniała tutaj i organizacja, i wspaniała, wspaniała kadra, która nas rehabilituje. Ośrodek jest naprawdę dobry, jest przyjemnie, czysto. Są różne zajęcia po zabiegach.
Gratulujemy wyróżnienia. Możemy być dumni, że to właśnie w naszym mieście znajduje się tak profesjonalnie działający ośrodek. Stowarzyszenie Górowska Mała Ojczyzna i Stowarzyszenie na Rzecz Rozwoju Gospodarczego Miasta i Gminy zorganizowały już po raz czwarty bal charytatywny.
Witam Państwa serdecznie na czwartym balu charytatywnym organizowanym przez Stowarzyszenie na Rzecz Rozwoju Gospodarczego Miasta i Gminy Górowo Iławeckie i Stowarzyszenie Górowska Mała Ojczyzna, a tym razem również z księdzem proboszczem Janem z parafii Świętego Wawrzyńca w Plutach. Dzisiaj, jak wcześniej powiedziałem, wspólnie z księdzem proboszczem Janem Puławskim z Plut i z jego parafią postanowiliśmy zorganizować ten bal po to, aby odświeżyć trochę drogę krzyżową w tym bardzo zabytkowym kościele, jednym z najpiękniejszych tutaj na tym terenie i pewnie najstarszym, jak się domyślam.
Dzisiejszy bal charytatywny został zorganizowany przez Górowską Małą Ojczyznę Stowarzyszenie, a także Stowarzyszenie działające na rzecz rozwoju miasta i wsi Górowo Iławeckie. Przy udziale mojej skromnej osoby bal jest zorganizowany Aby ratować zabytki tutaj naszej północy, a w tym przypadku na renowację stacji Drogi Krzyżowej, które wiszą w kościele parafialnym Świętego Wawrzyńca w Plutach. Są to stacje jeszcze z okresów, gdy Polska była, gdy Polski nie było na mapie, Polska była pod zaborami, dlatego widnieją na nich niemieckie napisy, co jest ewenementem dla tych terenów i w ogóle dla obrazów wiszących w kościołach rzymskokatolickich. Bardzo się cieszę i dziękuję wszystkim, którzy wspierają tę akcję, wspierają moją osobę i naszą małą parafię w Plutach. Dziękuję za pomoc w organizacji wielu stowarzyszeniom. Wiele osób włączyło się w organizację tego dzisiejszego balu, dlatego z całego serca składam im w swoim imieniu i w imieniu wszystkich parafian serdeczne Bóg zapłać.
Po raz czwarty z rzędu jesteśmy współorganizatorami balu charytatywnego z przeznaczeniem na zacny cel, tym razem na renowację bardzo zabytkowej drogi krzyżowej w kościele w Plutach. Wcześniej bale odbywały się na cele związane bardziej z pomocą dla ludzi potrzebujących. Pierwszy bal, który zorganizowaliśmy, był dla ludzi z Cygań, którzy w wyniku wybuchu butli gazowej doznali dużo obrażeń, zniszczone zostało mieszkanie, a drugi bal był przeznaczony na zakup wózka inwalidzkiego dla potrzebującego również z terenu naszej gminy. Trzeci był bal przeznaczony na wsparcie leczenia Marceliny.
Dzięki ofiarności darczyńców podczas balu została zorganizowana licytacja, a zebrana kwota pozwoliła na renowację kolejnych stacji Drogi Krzyżowej w kościele w Plutach. Czy darczyńcy chętnie oddają przedmioty na aukcję?
Jak widać tutaj, że tych darczyńców jest bardzo wielu i spontanicznie uczestniczą w tym. Nawet muszę powiedzieć, że nie spodziewaliśmy się, że tak wielu osób i tak wiele instytucji zareaguje na nasze hasło, kiedy wystąpiliśmy o to, żeby pozbierać trochę różnego rodzaju datków na to, żeby dzisiaj po prostu móc licytować.
Podczas aukcji udało się zebrać 13 300 zł, za co organizatorzy serdecznie dziękują. Kolejnym balem, który został zorganizowany w naszym mieście, był bal karnawałowy w Zespole Szkół w Górowie Iławeckim. W sali gimnastycznej bawili się uczniowie zespołu szkół oraz uczniowie gimnazjum nr 1 imienia Jana Pawła II.
Zabawę poprowadził DJ Mariusz Sieraj.
Przesuwamy, a my się przesuwamy. I znowu idziemy do siebie. Dobra, a jeszcze przebijcie i stop. Chodź na początek znowu. I
Bal karnawałowy stał się już tradycją szkoły. W lutym minęła 15. rocznica tragicznej powodzi w Górowie Iławeckim, w której zginęło 3 osoby. To właśnie w tym miejscu w nocy z 2 na 3 lutego 2000 roku woda zaskoczyła śpiących mieszkańców ulicy Lidzbarskiej. Woda porwała auta, które znajdowano kilkadziesiąt metrów dalej. W powodzi zginęły 3 osoby, a kilkanaście zostało rannych. Mieszkańcy miasta szybko zorganizowali pomoc poszkodowanym. W miejscu katastrofy postawiono tablicę upamiętniającą ofiary powodzi. Dziękuję za uwagę. W dzisiejszym wydaniu Wiadomości Górowskich to już wszystko. Teraz zapraszam wszystkich na kolejny odcinek Pulsu Górowa. Tym razem gościem Piotra Baczewskiego będzie burmistrz miasta Jacek Kostka. Do zobaczenia.